Po dość długiej przerwie wrócił do nas Kuba Krawiec, który zaczął się do nas przygotowywać do walki z K1, która odbędzie się 19 lutego. Mam nadzieję, że pokaże serducho tak jak pokazał w Bielawie parę lat temu.
Od końca listopada wróciłem tutaj do Elitarnych w Obornikach Śląskich trenować do walki, która odbywa się 19 lutego na gali Contra MMA w Trzebnicy. Chłopaki przyjęli mnie to naprawdę ciepło. Dawno nie miałem do czynienia ze sportami walki, ponieważ rozkręcam teraz własne studio treningowe w Trzebnicy Beast's Cave, do którego oczywiście serdecznie zapraszam, ale sporty walki to inny kawał chleba, dużo cięższy. Ale miałem tutaj takich chłopaków jak Eryk czy Michał Borowski, którzy naprawdę dali mi w kość i bardzo mi pomagali w tych przygotowaniach, za co im serdecznie dziękuję, tak samo trenerowi. No i co, mam nadzieję, że 19 lutego zobaczycie starego Łokena, no i wjeżdżamy na pełnej. <laughs>